Propozycje dla kobiet w Polsce sformułowała Nowa Lewica. Zawarto je pod hasłem Bezpieczna Polka, Bezpieczna Polska. Program skierowany do pań to głównie postulaty proaborcyjne, ale nie tylko.
Jest szereg rozwiązań, które proponuje Lewica właśnie w tym programie Bezpieczna Polka, Bezpieczna Polska, ponieważ kobiety w teraz tutaj w Polsce z zarządów PiS nie czują się bezpieczne, czują, że ich prawa są ograniczane. W związku z tym właśnie Lewica wychodzi z szeregiem nowych propozycji. Między innymi w pierwszej kolejności bezpieczna, legalna i całkowicie bezpłatna aborcja do dwunastego tygodnia, tak aby kobieta niezależnie od przyczyny mogła zadecydować o sobie, mogła zadecydować, czy jest gotowa na założenie rodziny, czy planuje założenie rodziny, czy też w danym momencie nie. I jest to jej całkowicie decyzja. I jest to właśnie w bezpieczny i bezpłatny sposób, aby była też dostępna dla każdego, dla każdej kobiety, niezależnie w jakiej jest sytuacji ekonomicznej, aby miała taką możliwość. Kolejnym postulatem jest zniesienie klauzuli sumienia, aby lekarze przede wszystkim zajęli się leczeniem i opieką nad pacjentką, a nie właśnie za, zasłaniali się swoim na przykład wyznaniem wiary. Kolejnym postulatem jest bezpłatna antykoncepcja, zarówno ta klasyczna, jak i awaryjna. No i powrót tej antykoncepcji awaryjnej do aptek bez recepty, aby też można było zadecydować o swoim, o swoim losie, o swoim życiu od razu, tak, a nie po znalezieniu ewentualnej, ewentualnego lekarza, który wystawi receptę, ponieważ wtedy już to może być za późno.
To może
Na pewno będzie przede wszystkim dla kobiet, które planują założenie rodziny, a borykają się na przykład z, nie, z problemem niepłodności, to przywrócenie rządowego programu in vitro, tak aby kobiety mogły tutaj też w pełni z tego skorzystać, też niezależnie właśnie od warunków ekonomicznych. Na pewno też dobrym i ważnym postulatem będzie postulat dla młodych kobiet, dla dziewcząt, ale też dla, dla chłopców, przywrócenie edukacji zdrowotnej i o seksualności do, do szkół, aby też młodzi ludzie mieli odpowiednie możliwości, odpowiednie warunki do tego, aby stworzyć w przyszłości zdrowy i związek oparty na wyrozumiałości i, i też nie posiłkowali się edukacją internetową.
Trzeba jednak, myślę, że szeryf i minister sprawiedliwości powinien uczynić więcej, parę do czterysta parę, czyli o dwieście, o jedną trzecią.
Lewica w swoim programie dla kobiet zapowiada wprowadzenie gwarancji ścigania alimentów. Taki problem dotyczy aż czterdziestu dziewięciu tysięcy matek w Polsce, a suma zadłużenia z tego tytułu sięga ponad trzynastu miliardów złotych.
Bezpieczna Polka, Bezpieczna Polska. Uprzejmie proszę panią Sylwię.